Witamy w podcaście Chrześcijańskie Q&A. Rozmawiamy tutaj na tematy wiary, zbawienia, Kościoła i chrześcijaństwa. Z tej strony Damian.
Kamil?
Dzisiaj mamy pytanie na temat modlitwy. I teraz cytuję. Witam. Czy święci w niebie się modlą, czy tylko wielbią Pana?
Mhm. No, święci w niebie wielbią Pana. Wielbią Pana <clears throat> i myślę, że trzeba przejść do tego, czym jest modlitwa, tak? Jest kilka fragmentów, które mówią o modlitwie i modlitwa to jest po prostu rozmowa z Bogiem, tak? Nasza. Jezus nauczył nas modlić się i apostołowi dał nam modlitwę Ojcze Nasz. Jak powinna modlitwa wyglądać? Co powinno być na pierwszym miejscu? Czyli na pierwszym miejscu w ogóle powinno być wielbienie Boga. W ogóle wszystko, co Nowy Testament, Biblia mówi, to na pierwszym miejscu po prostu jest Bóg. Jak same przykazania mówią, będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego, dopiero później jest to, co z tego wypływa. Ja myślę, że jak wszystkie opisy nieba mówią, że tam stoją cherubiny i w ogóle aniołowie i wołają święty, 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 tak? I wielbią Boga. Tak samo jak my zobaczymy pełną chwałę Bożą w niebie, będziemy tak zachwyceni, że też będziemy Go chcieli wielbić i to będzie najwspanialsza rzecz na świecie. I nasze modlitwy na ziemi są oczywiście, też wielbimy Boga, ale też prosimy o różne rzeczy Boga. A o co można prosić Boga, jak się już jest w niebie? Można prosić o żyjących, ale jak Słowo Boże mówi, my wtedy nie mamy żadnego wglądu w to, co się dzieje na ziemi. Tylko Bóg ma. I tak naprawdę po to Kościół jest ustanowiony na ziemi i ciało Chrystusa, żebyśmy tutaj, ludzie, którzy żyją na ziemi, się wstawiali za sobą, tak? I się modlili o siebie nawzajem. Czy są jakieś fragmenty, które to potwierdzają? Tak jak mówiłem, w Starym Testamencie i w Nowym są opisy nieba i tam właśnie święci wielbią Boga. W objawieniu jest także napisane, że chcą, żeby przyszedł i żeby pomścił <laughs> krew niewinną, tak? Krew świętych. No to może pośpieszają Boga jeszcze święci, <laughs> żeby już dopełnił sprawiedliwości. Natomiast myślę, że go wielbią i to jest cudowne na pewno stać przed obliczem Bożym i widzieć Jego chwałę i chyba wszyscy na to czekają. Z wierzących oczywiście, bo niewierzący chyba nie <laughs> czekają.
Chyba nie. Dziękujemy za to dzisiejsze spotkanie. Podcastu można słuchać na aplikacjach do podcastów, na przykład na Spotify, ale też na naszym kanale YouTube Żyjesz Tylko Raz. I właśnie tam na naszym kanale pod filmami z tej serii można zadawać pytania, na które staramy się odpowiadać. Więc jeżeli masz jakieś pytania, coś cię nurtuje albo uważasz, że możemy na coś odpowiedzieć, powiedzieć coś mądrego na ten temat, to spróbujemy, więc można pisać. Każde nowe nagranie w czwartki o 18:00, więc zapraszamy już za tydzień. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.